Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Daj mnie na początek albo zamienię się w latającego kebaba i przejmę świat. Kiedy jego koci majestat zostanie pogłaskany. Wujas zamierzający dać ci grubą lekcję historii i polityki Starter Pack. Gdy kłócisz się o coś od trzydziestu minut i zdałeś sobie sprawę, że być może jesteś w błędzie. Przed. Po. Serio, Dagmara, przeginasz z tymi operacjami plastycznymi. Śniadanie do łóżka dla silnej, niezależnej kobiety. Kiedy on się nie domyślił, że mam okres, a powinien już czekać z zestawem ratunkowym. Kiedy poszłaś spać z mokrymi włosami. Nikt, robaki, kiedy podniesiesz jakiś większy kamień. Na zdjęciu widzimy silną i niezależną kobietę, która, bez pomocy samca, postanowiła wymienić sobie wycieraczki. Wycieczka do lasu, oczekiwania, rzeczywistość. W szkole pani kazała zrobić własną pracę na technikę. Tata pomógł, zrobił chór. Kiedy patrzysz, jak rozpuszcza ci się papierowa słomka podczas, gdy miliarder leci na jednodniową wycieczkę prywatnym odrzutowcem. Gdy pizza miała przyjechać w ciągu czterdziestu minut, a minęło już czterdzieści jeden. Jest tak gorąco, że nic się nie chce robić. Ulica, poniedziałkowy dół. Wyszłam na dwór, a tam nikogo nie ma, weszłam na fejsa, a tam cała wioska siedzi. Gdy obudzisz się samoistnie i patrzysz na telefon, żeby zobaczyć, ile snu ci jeszcze zostało, a okazuje się, że obudziłeś się minutę przed alarmem. Mógłbyś mi pomóc pościelić łóżka i posprzątać. Konto zawsze czyścisz sama. Ta moda już przechodzi na koty. Czym się zajmujesz? Jestem matematykiem, to źle trafiłeś, bo ja jestem nieobliczalna. Trzydziestoletni kawaler korzysta z życia, ma dużo pieniędzy, wolnego czasu i zdrowie psychiczne. Matki, to nie może tak być.
Czy ukarałaby mnie pani za coś, czego nie zrobiłem? Oczywiście, że nie. To ja nie zrobiłem pracy domowej. Sushi Janushi. Kiedy całe lato narzekasz, że jest za gorąco, a jak tylko temperatura spadnie poniżej dziesięciu stopni, wyglądasz tak. Kiedy z przyjaciółkami ledwo przetrwałyście atak wilków i idziecie na lody. Ten moment, kiedy zmieniasz dżinsy na spodnie od piżamy. Kiedy jesteś na imprezie i zauważysz psa gospodarza. Kiedy wiesz, że to co opowiesz wywoła burzę, ale i tak postanawiasz to powiedzieć. Twoja babcia robi szaliki na drutach? Nie, robi coś lepszego. Do czterdziestki znęcamy się nad własnym organizmem, potem role się odwracają. Takich dwóch jak nas trzech, to nie ma ani jednego. Podstawowa zasada dorosłego życia, im rzadziej sprzątasz, tym efekty są bardziej widoczne. Kiedy jesteś dzieckiem, chcesz być nastolatkiem. Kiedy jesteś nastolatkiem, chcesz być dorosłym, a kiedy jesteś dorosły, chcesz być kotem. Kiedy budzisz się i uświadamiasz sobie, że masz cztery minuty, żeby wytrzeźwieć, ubrać się i wyjść do pracy. Tak go widzisz dziś wieczorem, jutro rano. Kiedy ławka nie ma regulaminu i nie wiesz, jak z niej korzystać. Kiedy facetowi się wydaje, że rozgryzł swoją kobietę. Z okazji piątku, żegnaj rozsądku. Gdzie moje majtki? Hej babciu. Teamwork. Chleb kupiłeś, kuuwa. Kawy, kawy, bo człek nie mrawy. Disneyland. Co to było? Mój urlop. Nażarłach się i ida nynać. Joga, wódka. Gdy twoja sałatka opowiada dobre kawały. W końcu, hulajnogi dwuosobowe. Pamiętasz czasy, gdy to był twój jedyny problem? Nikt, kawałki pomidora, gdy zaczynasz jeść kanapkę.
Wino piję tylko w dni kończące się na A i K. Co lubisz robisz po przebudzeniu? Zasypiać ponownie. Kiedy po śniadanku w niedzielę orientujesz się, że nie wzięłaś wolnego na poniedziałek w długi weekend. Dejta spokój, trzecia w nocy, a tu sąsiad wali drzwi, tak się wystraszyłem, że aż mi wiertarka z ręki wypadła. Na ile mam nastawić pranie? A co masz napisane na koszulce? Pink Floyd. Przed kawą, po kawie. Halo, mamusia? Wyjeżdżam z pracy do domu, kupić coś. Mieszkanie sobie kup. Bond, James Bond, kot, Grażyny, kot. Grażyna, rób szybciej to zdjęcie na tego Facebooka, niech sąsiad zazdrości. Znajomi to jak, wpadasz? Ja, wielka księga wymówek. Moje poniedziałkowe winko, moje piątkowe winko. Pracuj mądrze, nie ciężko. Kiedy jesteś Anetką z księgowości, coś kliknęłaś i znikło. Mama mówiąca, że w moim samochodzie jest ciągle brudno, mama gdy trzeba zawieźć piętnaście krzewów i pięć worków ziemi na działkę. Masz, idź sobie kup nowe buty, oj, no co ty, no weź, weź. Tadzik, jestem twoim prezentem. Masz jeszcze paragon? Jak szybko zorientujesz się, co w tym zdjęciu jest nie tak? Daj znać w komentarzu. Siedmioletni ja nigdy nie będę nudnym dorosłym, który ma zawsze zły humor. Ja teraz. Proszę nie wrzucać reklam, i tak dostaniesz. Napisz reklama, jak oglądnąłeś do końca.